Jak widzicie, pracy przy tej ETZ jest troszkę więcej. Szukałem w necie takiego poradnika, żeby było szybko, prosto, żeby ktoś powiedział po prostu, jak to podpiąć. Mam trzy schematy, żaden w 100% nie pokrywa się z tą ETZ-tą. Nie wiem, czy po prostu jest więcej, czy już tu ktoś był, są jakieś przeróbki, wydumki i tak dalej. Podłączenie obrotomierza. Co my tu mamy? Mamy tutaj tak, cztery kontrolki, znaczy cztery żaróweczki. Dwie kontrolki, cztery żaróweczki. Dwoma żaróweczkami podświetlamy. Do tego podświetlania idzie kolor. Tutaj w tym wypadku masa to jest niebieski, jak widać. I prądowe to są biały z czarnym paskiem. To jest odpowiedzialne za podświetlenie licznika po włączeniu świateł. Ciekawe są kontrolki luzu. Może włączę zapłon. To jest kontrolka luzu, ta żółta, i kontrolka ładowania, ta czerwona. Dlaczego one są ciekawe? Bo idą tam do nich cztery przewody. Co to znaczy? To znaczy, że prąd dochodzi cały czas po przekręceniu stacyjki. Prąd jest cały czas na tych kontrolkach. Sterowane są z minusa, z tak zwanej masy. W tym wypadku kontrolka luzu, przewód czerwony to jest z prądem, zielonym dostarczamy masę. Pamiętajcie, sterowane z masą. Tej masy jak nie będzie, kontrolka nie będzie świecić, a tej masy nie będzie, jak włączycie którymś z biegów, wtedy przerwiecie obwód. I kontrolka czerwona, ta, czerwony przewód z prądem cały czas i sterowany jest tutaj, jak widzę, z czarnego. Z czarnego. Co tu jest ważne? Ważne, żeby którykolwiek z tych przewodów, obojętnie który, nie może mieć styku z masą, bo wtedy będzie bida, nie będzie to chodzić, będą zwarcia. Czyli ten przewód, który wygląda jak masa, i ten z tyłu, ten zielony, który też wygląda jak masa, one nie mają dostępu do masy całego motocykla, do minusa z całego motocykla. Osobne przewody, bo to jest sterowane z masy. Proste podłączenie. Proste podłączenie przewodami, tak jak powiedziałem, w kolorach. Jakby ktoś szukał, to może mu się przyda.